Jestem niezmiernie zaskoczony tym, takim bogactwem, które jest schowane w archiwach i możliwość dotarcia do tego i to, co tutaj pytałem, czy da się to na przykład wydać w formie książkowej, byłoby niezwykle cenne. I no ja jako człowiek wrażliwy na piękno, estetykę, to się bardzo tak czuję w innym świecie.
No, pan się czuje w innym świecie, bo pan jest przecież bratem kurkowym i pan odtwarza tą historyczność po części Raciborza. Panie Józefie, jakby z tego okresu, który jest tutaj prezentowany, czy też z innych, który pana najbardziej interesuje, jeżeli chodzi o dzieje Raciborza?
To znaczy jest kilka takich okresów. Jednym z takich nierozpoznanych jest końcówka lat 30. i do 45 roku. Co się działo w Raciborzu. Bardzo mi się dobrze czyta książkę tutaj obecnego Piotra Skuta, który opisuje Racibórz w okresie I wojny światowej. I aż by się prosiło, żeby podobną rzecz napisać w okresie II wojny światowej lub tuż przed. Wtedy w Niemczech doszło do takich no, kuriozalnych historii, jak dojście właśnie nazistów do władzy, gdzie przewrócono całe społeczeństwo, przewrócono jakby to na inne postrzeganie świata. To jest warte nauki i warte poznania. No a tak poza tym, no na pewno też te pierwsze okresy właśnie władzy czy Mieszka IV. Jestem też zwolennikiem Laskonogiego, przecież to był mężczyzna bardzo dorodny i wygrywał wiele turniejów na zachodzie w czasie pobytu tam i te burzliwe takie rozwoje miasta, też końcówka lat, znaczy XIX wieku, nie? Kiedy powstał, kiedy Racibórz po jakby złączeniu koleją z resztą, ten burzliwy rozwój, no przecież <clears throat> tamte domy musiały powstawać jak za czasów
Jak?
socjalizmu.
No tak, tak. Niemal jak klocki, prawda? Składane.
Ale w latach 70., nie?
Ale trwałość ich jest po dziś dzień.
Bo ja akurat jako inżynier budowlany w 72 roku zacząłem pracę w RPB i większość tych budynków Katowicka, Łąkowa, Polna i tak dalej. To rosło w czasie mojego tutaj rozpoczynania pracy i aż by się chciało dowiedzieć, jak to trwało wtedy. I tak piękne architektoniczne budynki. Posłużę się takim przykładem. Osiedle górnicze w Katowicach, Nikiszowiec.
Tak jest.
Tam są budynki, gdzie na każdym wejściu jest inny portal. I tych wejść jest około 80-90. To do tego trzeba zwykłego majstra budowlanego, który wylewa tylko płytę betonową.
I tym zakończmy naszą tu rozmowę.
Także to są rzeczy, które no tak fascynują i warto to poznać.
Dzięki.
Warto się po prostu, bo to się człowiek uczy piękna tego świata.
I piękna Raciborza. Dzięki.
A, to jest podstawa. No.